Witam wszystkich serdecznie z tej strony bielu, bielu 6 e, Witam na swoim kanale, witam też youtuberów na YouTubie. E, zagram sobie dzisiaj troszkę w GTA 5 na PlayStation 4, e, trochę scenariusza Robimy sobie misję, już parę porobiłem. Zobaczymy co nowego tutaj zaproponuje nam Trevor, jaką misję następną będziemy mieli? Może zajrzę sobie na mapkę. A, spójrzmy na chwilę. Właściwie to widzę, że misję ma u siebie w domu. Nie, to chciałem wcisnąć. Przytrzymujemy. Safe house Trevor, dobra. Idziemy do Trevora. Zarobiście, podoba mi się właśnie ten klimat tutaj tych wiosek, gdzie jeżdżą fajne autka, takie lowridery, albo jeepki porzewiałe, no proszę właśnie jeden jeep jak mi się wpierdzialił Traktory i tak dalej, nawet te auta tutaj takie rodzinne em, kombiaki fajna sprawa to jakaś półciężarówka, tutaj jakiś pojazd z przyczepą można je też spotkać na online. Dobra, dojeżdżamy do domu. Zobaczymy, co się tutaj będzie działo. To umilknę na chwilę. Come on over here, all right? I ain't gonna hit you. I've been trying. I know, I know. <coughs> New fighter I, I thought you said you weren't gonna hit me. I thought you said you were gonna find fucking Michael Townley. There's two Michael Townleys living in L.S. One is 83, and the other one is at kindergarten. I asked the teacher to... Put him on the phone just to be safe. She threatened to call the cops. I ain't no molester, Trevor. Shut I up asked? before I molest you, all right? Now, is there anything <laughs> else? I, I look through the phone directory. I did find a, a Michael DeSanta, about the right age, married with two kids. What's his wife's name? Amanda? Amanda? Yeah. You're a genius, you moron. Come on, uh, come here. Woo! <laughs> Don't you ever <laughs> not tell me things I want to know. Sorry, Trevor. Come on, you little bastard. Get out here. We're going to Los Santos. Are we? Not you, me and Wade. What about me? You're CEO of Trevor Phillips Enterprises. Find us some business so that we can make some money and tidy my shit up. Let's go, Wade. Come on. I'm driving. You can jerk me off if I get bored. I'm joking. Michael's been unleashed. We're heading to Los Santos. So we're heading to Los Santos then? Soon. I gotta make a stop. Oh, what's your stop? Ice cream? Where are your people at in Los Santos? It's just my cousin there, Floyd. He's bumped in with his girlfriend in some place called Vespucci Beach. So, uh, what's your stop? Family's important, Wade. Not as important as the man that's employed you, mentored you, and fed you amphetamines this last year, but it's important. We gotta pay this cousin a visit. I ain't seen him in a while, Trevor. All the more reason to drop by. Okay, um, that might be nice, but where are we stopping on the way? Because, you know, I'm getting kind of wet over here.

o kurde, myślałem, że to. Ten... O, co to jest? Jakaś animacja? O, w motelu się prześpią. Nie słuchałem ich, tylko mówiłem. Aaa, zatrzymali się jeszcze przy tych. I got you gun bombs and that pistol with the thing that makes you quiet on it. Yeah, I took them. Those are my gifts. Bon voilà. sticky bomb, przyklejmy si to. Będziemy musieli ich rozwalić. Bo mogli mnie usłyszeć. Przejdziemy tam może dołem. O kurde, nie widziałem, że tak wysoko to jest. No nic się nie stało. Żeby ich minąć, spróbujemy podłożyć wąbkę z drugiej strony. Myślę, co to też są typy. Bo kurwa Dobra na razie wyszły. Jeszcze tylko jedna bomba tam będzie chyba najgorzej podejść Bo tu się typy kapią. Spadamy stąd. Zdetonujemy im zaraz bombki. Czy jest moje auto? Dobra dupa, nieważne. Wysadźmy do pizdu. Okej. Okay.

No, długa trasa przed nami przez całe góry, chociaż... No powinno to zająć tak dużo znowu, bo to jest niecałe dwie mile Ups, zagapiłem się na mapę Ten kuły gości mnie rozbraja Ten first i'm nano technology uh, what you what damn it i gave it away i wasn't i wasn't supposed to say what i am i'll start again animal vegetable or mineral hey hey hey! how about this i'll tell you a story if you promise never to oh. speak again uh, of course you do this story is about a boy called true triad uh, trisha is trisha a boy's name it <laughs> doesn't Was the smartest, toughest, weirdest kid in Canada. Well, in the Canadian border region of America. Okay. This boy, he had all the talent, charisma, and guile that a boy could have. That's it. That giant sprawl. Los Santos. I've seen no, on the holiday card. So this is Los Santos. I guess it is. I Best part of the state. Hmm, jesteśmy w mieście. Hmm. Co ten PC tutaj robią? Czasem zjeżdżać i na twój pas trzeba uważać. On... Tutaj jest coś. Dobra, zobaczmy. This is where dead men come back to life. It's been nearly ten years. But you'll keep for another day or so, huh, old friend? You fucking fuck! I grieved for you! You weren't even fucking dead. You were my best friend. Well, guess who's coming to shit on your doorstep, you fuck! Nie będę Wam opowiadał, co za historia, też dlatego nie streamuję od samego początku, nie nagrywam tego, ponieważ nie chcę Wam zdradzać, jak, wyglądają, jak wygląda cała historia tej gry, ale naprawdę jest warto zagrania. Ta gra jest naprawdę świetna, mi się, mi się bardzo spodobała, chociaż nie lubię. Och, nie lubię grać się na offline, raczej wszystko online gram. To Geta jest jedną z takich gier, które już naprawdę mógł. Gram już po raz drugi, bo grałem wcześniej na 360 w Ubocie. I mogę przejść się jeszcze raz. Zachęcam wszystkich do zagrania sobie w GTA, bo naprawdę warto. wam tylko... Silver tongued troll under a bridge. That's cool. What was the troll's name? Mike! Yeah, he oh, had yeah, yeah, tits like one, but no no, he, well, he was a boy. Michelle is a funny name for a boy. Uh, this was a funny boy. He sat under his bridge robbing anyone who passed him by. Sometimes he'd go into town and rob the shops and inns and such. And he persuaded our hero that maybe he should rob people too. And you know what? Little Trisha did rob people, and little Trisha was good at it. And they look happily ever after? For a while. Until the troll met another troll in a strip club. And they fell in lust, and he bought her a pair of fake troll tits. Even bigger than his real troll <laughs> tits. So she could make more money stripping. Maybe a little on the side without call work. But you didn't hear that from me. Oh! Oh! Ta mpc pieprzone. Małem zielone światło jak nigdy. Co to za jakiś kraken? Ha, <laughs> jak na ćpanę wyglądają te dziwki. Te historie, co opowiadają tutaj, są niesamowite. Warto je słuchać. Albo po prostu wziąć sobie wersję po polsku, i wtedy są napisy, subskrypcje. Do czytania. Dobra. Wejdźmy tam do środka, i też znowu się umilknę, żebyście mogli usłyszeć. Żebyście mogli usłyszeć, co się tu dzieje. No, not somewhere here. He's gonna smoke meth here. Give me a fucking lighter. You can't smoke here. Okay. <laughs> this is my girlfriend's place. She's at a business conference. You can't smoke here and you can't stay here. How's it going, cousin? It's been a while. Yeah, I ain't seen you since you was called Neverland's Bed. A guy we've never proved. You gotta go, both of you. My girlfriend, she'd kill me if she knew I had guests. Oh, it's not much of a girlfriend if she don't like your family. Now, would you get me a.

Los Santos. Być bliżej akcji. Mission passed. No, dobra. I na tym chyba zakończę tutaj odcinek. Chciałbym Ci podziękować za oglądanie i życzyć miłego dnia. Na razie wszystkim. Cześć.